Siemanko ludziska, z tej strony Metsu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Benfica Lizbona. A dziś postanowiłem, że nieważne ile będzie trwał odcinek, w następnym odcinku już będziemy grali pierwsze sparingi. Więc postanowiłem, że ściągniemy środkowego obrońcę oraz defensywnego pomocnika. I wysłałem już zapytania o kilku zawodników z listy życzeń, tu o wszystkich środkowych obrońców, których widzicie. I o dwóch chyba defensywnych mi się udało wysłać. O, i tu Raspe i Casemiro, a jeszcze Schneiderlin, Kopu, Krychowiak, Blind, Gaze, Elm. No i to wszystko. Chyba Ilkay Gündogan jest jeszcze i Strootman. Jako tacy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Więc przejdźmy dalej po prostu. O, już przyszły odpowiedzi, widzę. O, trochę za drogi Laporte. O, Abdenura. Można powalczyć, trochę zmniejszymy oczywiście, jak to przystało. O, Maksimowicz, dość cenią go niestety. Ale zniżymy trochę. O, tyle. Bo jednak budżet mamy dość spory i nie ma go też co kisić, bo co my zrobimy z nim potem? Trzeba wzmocnić drużynę przed Ligą Mistrzów i to się liczy. Nie możemy odpaść w fazie grupowej czy gdzieś tam. Jak najdalej trzeba dojść. O, Umiti taki tani? Umtiti, przepraszam, zawsze mi się to myli. Nie wiem czemu. O, Casemiro taki tani też. O. Myślałem, że trochę więcej ich cenią, ale tym lepiej dla nas. Więc przejdźmy dalej po prostu. O kolejne wiadomości. Oferta transferowa za kogo? Za Jardela. Hmm. A wiecie co, na razie nie, bo jednak nie chcemy nikogo sprzedawać. Na razie odrzucimy. Enzo Perez. Widzę, że Barcelona podbija ofertę, więc chyba jeszcze środkowego pomocnika kupimy. No dobra, taką możemy przyjąć. I tak z tego zawodnika rzadko korzystamy. Więc chyba dwóch tych defensywnych możemy kupić, więc ciekawie się robi. O, Szkodran za drogi, Mustafi. O, Szar, bardzo dobra oferta, myślę. Trochę ją zbijemy, ale jest naprawdę bardzo dobry zawodnik.
O, trochę przesadzili. I wyślijmy jeszcze zapytanie o kilku zawodników. Szybko. O, tu to będzie lista życzeń. Jeszcze ktoś musi chcieć do nas przyjść. To jest druga strona medalu. No. To, że my im damy dobre warunki, no to nic nie znaczy. Muszą jeszcze wyrazić chęć. A to może być dużo trudniejsze. Krychowiak oczywiście. Blind. Widzimy jego wartość. O, możemy trochę niżej. O tak. Coś takiego. A co ja robię, nie wiem, ale trzeba się z tym trochę pośpieszyć, bo nie ma co tego przyciągać. Blind. O, tu może tego zawodnika akurat się uda. Młody Niemiec, bardzo obiecujący, myślę. Elm ma świetne stałe fragmenty gry, trzeba przyznać. Jeszcze tu o tych dwóch, ale ci to mogą mieć ceny zaporowe. Ale kto nie ryzykuje, ten nie ma. I przejdźmy dalej. O, Kapuz za bardzo dobre pieniądze, myślę. Trochę zbijemy jeszcze. Cyk. Coś nam się to okienko przeciąga. W tamtym roku było dużo krótsze. Przynajmniej mi się tak kojarzy. Nie wiem jak wam. I przechodzimy dalej. Ile wiadomości. Dużo pieniędzy to jednak skarb, ale też nie wiadomo, co z nimi robić niekiedy. O, damy taką ofertę. cztery lata kluczowy. Casemiro to naprawdę bardzo przyjemny zawodnik do gry. O, Umtiti przyjął ofertę. cztery lata kluczowy. Szybkie kontrakty oczywiście. Nie ma co przeciągać. cztery lata kluczowy. Kto będzie chciał, ten przyjdzie, kto nie, to nie. Prosta piłka. Za drogi Schneiderlin. O, Krychowiak. A o Grześka możemy powalczyć. Nie ma to tamto. Tyle damy.
Elm trochę za drogi, bo Gündogan to już. A jednak damy za Elma, żeby mieć jakąś opcję rezerwową, jakby co. Bo naprawdę na Gündogana nas na pewno nie stać. Może i by nam starczyło, ale no całe pieniądze na jednego zawodnika, trochę mi się to nie widzi. O, Basel przyjął ofertę, bardzo dobrze. Damy mu tyle, bo jest to świetny obrońca, naprawdę. A nam są potrzebni bardzo szybcy nawet obrońcy na Ligę Mistrzów. De Vrij, Vrij, przepraszam. O, pięknie. Jak widzimy, wszyscy przyjmują te nasze oferty. Chociaż są trochę zaniżone, ale może dla nich dobre, no. I przechodzimy dalej oczywiście. Mainz przyjął ofertę. Trochę podbijemy, żeby chłopak chciał do nas przyjść. Też potrzebujemy zmienników, bo dużo meczy będzie w tym sezonie. Więc no też nie możemy się zamykać w żelaznej jedenastce. No bo wtedy będą wszyscy wykończeni, nie będzie rotacji. I potem to się odbije w najważniejszych meczach. I przechodzimy dalej oczywiście. O, Sevilla przyjęła ofertę. Damy tyle Krychowiakowi. Kluczowy może akurat będzie chciał przyjść. <laughs> Bardzo chętnie bym go widział w składzie. Nie powiem, że nie. O, Umtiti przyjął, ale poczekamy jeszcze chwilę. Nie wierzę. Kolejny transfer za takie pieniądze, no to jest masakra. Pozytywna oczywiście. Casemiro przyjął. Wszyscy przyjmują, kogo tu teraz brać. Poczekamy jeszcze na odpowiedź kilku zawodników, bo naprawdę masakra się robi po prostu. O, Szara na pewno bierzemy, to jest pewne. I na razie tyle. Czekajcie, damy go do pierwszego składu za Luizao, mimo iż gra dobrze Brazylijczyk, to często mu się niestety zdarzają błędy, a Szar widzimy dużo lepsze tempo, wszystko. Tak, zapiszmy zmiany. Chyba już nam środkowi obrońcy nie będą potrzebni, więc naprawdę już nie wiem, na co tą kasę wydać.
Nie, jednak chyba sobie odpuścimy ten. Odrzucaj wszystkie, tak. No. Żagda, nie wiem jednak czy go. A tego bym sprzedał, Cezara. O, za tyle. Jeszcze chwilę i weźmiemy jakiegoś środkowego pomocnika. O, Krychowiak odrzucił. Oczekuję lepszych warunków, dobra. Możemy zaproponować o tyle. A już jednego zakontraktujemy i tak. Myślę, że ciekawie by było. Nie wiem, czy tego Geista nie zakontraktować, albo Casemiro. A myślę, że Casemiro wejdzie. Akceptujemy. Casemiro dołącza do naszej ekipy. Naprawdę przyjemnie nim się grało. Nim się grała przynajmniej mi. Więc na razie on wskoczy do pierwszego składu. Świetne statystyki Brazylijczyka. Ja już nie mam co wzmacniać, ja ciągle pieniędzy tyle, że aż chyba jeszcze prawe skrzydło, ale to pod koniec okienka. Bo teraz już te transfery to trochę za dużo. Jak coś ludziska, to jeszcze poczekamy na odpowiedź Grzegorza Krychowiaka, a jak nie będzie chciał, to po prostu zakontaktujemy innego defensywnego pomocnika. A ja już Wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Trzymajcie się, do następnego i cześć!